Cześć, siema! Z tej strony Super Dawid. Witam was na moim e, bardzo wielkim mega unboxingu. A unboxing to jest mega zestawu startowego. Wow! Jestem tak już podjarany zobaczyć, co się znajduje. Specjalnie oglądałem tam na, na YouTubie, co jest w środku, tak, że zobaczyć, jak to wszystko wygląda, więc wow! Otworzymy sobie calutki mega zestaw startowy, mega super hiper, e, no, co wie, co tutaj dużo mówić. Super zestaw. E, e, tutaj mamy wielcy, fantastyczni, fantastyczni piłkarze, pokazani na okładce. E, taki e, mega zestaw startowy dla każdego kolekcjonera. Takiego to jest po prostu taki priorytet, taki e, dla każdego porządny, porządny każdy kolekcjoner, który się szanuje, powinien otworzyć taki mega zestaw startowy, więc niemniej inaczej jest ze mną. Taki mega zestaw startowy kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięćdziesiąt złotych i tutaj piszą tylko, to chyba jest aż, a nie tylko, ale zostawmy to dla własnej e, odpowiedzi. Tutaj mamy tak, e, taki mega zestaw startowy zawiera sześć e, saszetek plus klaser e, albo album, jak to woli, mini puszkę, której jestem bar- bardzo ciekawy, by zobaczyć, jak wygląda. Nigdy ją jeszcze nie widziałem. Mini listę kontrolną i dwie limitki, więc wow. Trzeba je sobie teraz otworzyć. Bez przedłużenia lecimy z otwieraniem. Tutaj nie wiem, czy widzicie. Znaczy, a może tak bokiem ja otworzę, żeby było widać. O, tak. Dokładnie tak. I otwieramy sobie mega zestaw startowy. Wow. Już jesteśmy w trakcie otwierania, tylko nie idzie to otworzyć. Czekajcie, może o tak mi się lepiej uda. Nie wiem, czy tam widzicie coś, ale zaraz zobaczycie. O, poszło! Wow! Super, mega, hiper. No normalnie mega zestaw startowy. Żeby się tam folia to nie rozerwała, że było do tła. Dobra, lecimy. Od pierwszy to będzie... Wyjmujemy z, z zestawu startowego albumik.
Tak się przy, przedstawia album. Tak e, przód, tak tył. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale e, to jest e, e, w naszym zestawie. Mm. Pokażę wam środek mojego albumiku. Normalnie super album. Fajnie, zawsze ładnie wykonany. Tutaj, tutaj, tutaj mamy o E i o. Takie wam pokażę, może nie widzieliście, jak, jak nie to już widzicie. Fajny albumik. Będziemy gdzie mieli wkładać karty. Dobra, lecimy z ko- tym koksem, lecimy z kolejnymi otwieraniem. Teraz sobie może zobaczymy, co to jest za puszka. Uwaga! Wow! Ale super puszka. Naprawdę mówię na serio. Super puszka, na przykład jeszcze zapakowana, ale się postarali. Fajna, fajna puszka. Z Champions League. Naprawdę super sprawa, fajna sprawa. O, na przykład idziecie do kolegi się wymieniać kartami, macie tam przykładowo ze trzydzieści, wkładacie je i idziecie się wymieniać. Nie no, superancko. To sobie położymy na razie ją tutaj, o. I niech będzie. Dobra, kolejne. Kolejne to może weźmiemy sobie to mini takie. A jak mamy? Kolej, Collectors Goodie Box. A dobra, jakoś tak, dobra. Dobra, tutaj mamy, o, to jest mini lista kontrolna, czyli że przenośna. Możecie sobie bierzecie ją, sobie patrzycie, jakie wam karty brakuje, jakie chcecie sobie zobaczyć. Tutaj macie wszystkie kraje, wszystko ło, ładnie cacy. Mamy tutaj loga, mamy tutaj wszystko. No, nie będę wam pokazywał, bo pewnie wiecie, o co chodzi. Dobra. To mamy też sobie położę na puszkę. Uwaga! Otwieramy sobie to, co jest bardzo, bardzo ważne. Teraz. Uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, lecimy. Wyjmuję wszystko, całą zawartość mojego mega zestawu startowego. I to są. Już się nie będę bawił w układanie tła nowego. Tak, sobie usprzątnąłem dokładnie, dobra. To są saszetki i limitki. Zaraz wam zademonstruję limitki. Patrzcie, kto nam wyskakuje. Mamy Karima Benzemę. Karim Benzema z Realu i Luis Suarez F C Barcelony. No super, super limitki. E, dobre mają statystyki. No wszystko super, fajnie. Pierwsze limitki.
Moje, no wyglądają już y, ładnie, ślicznie. Jak to słyszałem, że są bardzo ładne. No ładne są ładne. Zobaczymy, ile uda się nam ich zebrać. Słuchajcie, to sobie te sobie odłożymy tu. I sobie limitki kładziemy tu. W moich specjalnych kartach. I mamy tak, sześć saszetek, które sobie teraz wszystkie otworzymy. Saszetki nie mają kodu. No, więc otwieramy. Więc e, otwieramy. Nie ma co. Tylko patrzę, jakich mamy zawodników. Mamy, mamy Neymara, mamy wszystkich mamy, tylko że mamy też po, potrójnie e, tego Ibrahimowicza, więc, e, więc lecimy na, teraz będzie unbox, a, unboxing sześciu saszetek. Wszystkie sobie teraz je otworzymy, więc lecimy. Zobaczymy, co trafimy. Tutaj macie ten, tam wiecie co, checklistę. O, dobra. Pierwsza saszetka, już trochę taka małe są te saszetki. Czekaj, zobaczymy. No tak, One to Watch Fansa powinniśmy trafić na pewno, a ja na to nie liczę, jakąś, nie wiem, dobrą kartę, bo to jest mega zestaw startowy. Pięć dych wydane, więc powinno być coś dobrego, może legenda, chociaż wątpię. Dobra, ale mamy tak, na początek Guilherme Sukiera z Atletico. Mamy też Jeffersa Juan Fran, o tak, będzie dobrze. Tutaj mamy Gonzalo Castro z Bayernu Leverkusen. E, mamy Jeffersona z Sportingu. Mamy kolejną bazówkę, to jest Sedan Kolasanic. I mamy moja pierwsza. I mamy One to Watcha Mario Götze, to jest pierwsza moja e, e, świecąca karta w tym mega zestawie startowym. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Tylko jedna świecąca karta e, dostaliśmy w tej całej saszetce. E, leci do moich e, specjalnych kart i lecimy z kolejną saszetką, a, to, a na niej jest Bale i, i zawodnik z F C Malmö i znaczy nie F C Malmö, no chyba, dobra, miesza to, zawodnik z Malmö i z C S, C S K A Moskwa. Mamy tak, Maticia, mamy Robert Lewandowski, Lewandowskiego, lewego trafiamy. Moja bazówka, nie mam go, więc super lewy jest w mojej kolekcji. Mamy tak, Roman Weidenfeller, mamy logo Manchesteru City.
No tutaj mamy bazówecz, bazówkę. Francesco Totti, król y, y, Romy, jak to się mówi na niego. Mamy K-Player Selçuk Inan z Galatasaray. Mm, także przy, taki fajny zawodnik z Galaty. Zostało nam jeszcze parę saszetek, a dokładnie cztery, więc nie ma co przeciągać. Lecimy z otwarciem ich, z otworzeniem. Oj, dobra. Miałbym... Mamy tak, Fernando Llorente. Mamy Prince Emerick Aubameyang. Mamy Cillessen. I mamy Roberto Jimenez, chyba tak. Mamy tak, Szachtara, który wczoraj, znaczy wczoraj, czyli we wtorek wygrał siedem do zera z Bate. Jest tu Douglas Costa. I mamy mój pierwszy defensive rock, William Carvalho ze Sportingu y, Lizbona. Fajna karta, nie widziałem jeszcze jej na żywo. No na pewno kolory takie ciemne, ale dopasowane. Mamy tak, Mario Götze, Mario Götze, co nam da? Zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Ojej. Dobra, mamy Artura. Mamy y, z Juventusu Carlos Tevez, Tevez i Sacha Kljestan. Y, z Anderlechtu, tu mamy z Olympiakosu Dominguez, mamy Subasic z A S i mamy Fans Favorite Santi Cazorla. O, Santi Cazorla. Tak się przedstawia jego karta. Zostały nam dwie saszetki. Neymar i Ibrahimowicz. Może zacznijmy od Ibry. No na razie bez B. Tak, będzie ten defensive rock, jakiś bramkarz. Podglądałem sobie. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy dobrze patrzę. Na, na razie bez y, Z tego szału jakiegoś. Na razie mamy tak Rafinię, Topraka, Zoriana Tosic. O, i mamy herb, logo F C Malmö, F F Malmö, o tak, powinno się to mówić. E, nie mam nawet ani jednego zawodnika z F C Malmö, o, ale już mam. Wykrakałem, mamy tu Marcus Rosenberg, to jest master, czyli y, normalnie mistrz, y, znaczy z, gwiazda zespołu z Malmö, Marcus Rosenberg. To jest też najlepszy zawodnik z szwedzkiej ligi i tak jak mu się spodziewałem, mamy tutaj, a nie, to jest ekspert. Mamy eksperta e, Iker Casilli, Casillas z Realu. No to świetnie. Lecimy z ostatnią saszetką na dzisiaj. Mamy na niej Neymar. A co nam da Neymar? Neymar daje nam Limę. Daje nam Samuela, Walter Samuela, Bulut. Ma, daje nam też Mastera, Nicolas Gaitan. Daje nam herb z Bayernu Monachium. To, to jest moja powtóreczka. Już mam ze trzy powtórki na pewno świecące. Dobra. I mamy Defensive Rock Pepe, Pepe z Realu Madryt. Dobra, dzięki za oglądanie tego unboxingu. Już po, pomału będę podsumowywać. Mega, mega zestaw startowy. Co nam dał? Dał nam e, e, puszkę. Dał nam e, kole, e, ten e, checklistę, tą e, mini listę. Dał nam e, album. Czekajcie, pokażę wam album, że nie było, że kłamię, <laughs> chociaż to widzieliście. Dał nam albumik i dał nam e, tyle bazóweczek. No, jakiś centymetr jest. No i dał nam kupę fajnych super kart. Między innymi o właśnie o takie karty e, świecące. No, bardzo dużo ich jest. <laughs> Prawie tyle samo co bazówek. O, tak sobie wam rozłożę na koniec, żebyście zobaczyli. I te dwie super mega wypasione limitki, czy Luis i no i Benzema. Dzięki za oglądanie tego filmu. Jeżeli się podobał, to zostaw łapkę w górę, bo to naprawdę motywuje. Mo- możesz też udostępnić, jeżeli jesteś nowy, to zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. A więc e, dzięki za oglądanie, zapraszam was na kolejne filmy. Naprawdę będę jeszcze dużo otwierał z tego Champions League. I co? I pozdrawiam was, pozdrawiam was e, serdecznie, cześć, siemanko.